Was mal singen, siegen, sorgen, was mal singen.
Dawaj mi głośnik, ale mu zapierdolę zaraz mu to. <laughs> Łączę mu cyfisa, kurwa. No dobra, teraz cyfis.
Kurwa.
Niech się kurwy uczą.
Kurwa, nie mogę.
O, teraz będzie głośno, Bartek, uważaj.
Cześć, to zmutujecie zaraz.
<laughs>
No pójdź.
Jeszcze nie idziemy spać, będziemy grać, ja do świry kurwa mać. Całą noc będziemy spać, będziemy grać, ostro palić trzeba dać.
Some Polish rap.
Jeszcze nie.